Za górami, za lasami stał sobie zamek z trzema wieżami. W zamku mieszkał książę. Pewnego dnia książę postanowił wyjść na spacer. Wyszedł z zamku i okrążył jego mury. Następnie udał się prosto przed siebie drogą, aż doszedł do jeziora. Na środku jeziora była wyspa. Książę przepłynął na wyspę i spędził na niej cały dzień. A kiedy zrobiło się już ciemno, książę zaczął wracać do zamku. Szedł i szedł, aż tu nagle potknął się o wystający kamień. Au! Rozbił sobie kolano. Przeszedł znowu kawałek i znowu potknął się o wystający kamień. Au, au, au! Rozbił sobie łokieć. A kiedy szedł dalej, natrafił na kolejny kamień i znowu się potknął. I rozbił sobie kostkę. Ajajaj, rozmasował kostkę, rozmasował kolano i łokieć i poszedł do zamku. Ale kiedy dotarł do zamku, cóż to? Nie miał w kieszeni klucza. Może kiedy się potknął, klucz wypadł z kieszeni. I co teraz będzie? Gdzie jest klucz księcia do zamku? A może wy to wiecie?